Czołem, ja jestem Golin, a dzisiaj kontynuujemy sobie naszą przygodę w grze Gothic. Zaczynamy sobie w miejscu, w którym ostatnio mieliśmy problem z grą, ale wszystko jest pod kontrolą. Ja się tutaj na początku podleczę, użyję do tego jagód, jagody. Nie można ich ulepszać, a czy ulepszać? No tak jak mięso surowe możemy upiec, jagód nie możemy w żaden sposób przyrządzić, także możemy je tutaj na początkowych poziomach zużywać, żeby się podleczyć. No a mamy w planie tutaj pokonać te kretoszczury w jaskini. Możliwe, że w środku coś będzie ciekawego. A, błąd. Prawo, lewo. O kurczę. Nie spodziewałem się, że ten podejdzie. Wyciągam broń. No chodź tu. Raz, dwa. No nie wychodzi mi to jakoś wspaniale. Jednak to sterowanie i mechanika tej walki jest specyficzna. Jak się trochę w to nie gra, to wychodzi się z sprawy. W dwójce nie jest tak źle. Jedynka jest całkowicie specyficzna. Trzeba to koordynować, to przyciskanie W i lewym przycisku myszy w dobrym momencie. Zresztą Bezi też trzyma tą jednoręczną broń w dwóch rękach i tak nie jest zbytnio szybki z tymi atakami. No ale spokojnie. Wyszkolimy cię i w grze, i ja się też trochę poszkolę z tej mechanice i będzie wszystko ok. A tutaj mamy właśnie cierwera dorosłego. Raz mi się wydaje, że ten miecz ma większy zasięg ataku, raz wyprowadzam drugi cios i obrażeń nie zadaje. No taka gra. Ok, spenetrowaliśmy tę jaskinię, na pewno tutaj nic więcej nie ma. Ja się jeszcze troszkę podleczę tym. Tu mam piwo, ono nam tutaj nic nie da. Zjemy jakieś mięsko. I tu widziałem, że jest jeszcze jeden ścierwojad. Pokonamy go sobie i udamy się w stronę wejścia do starego obozu. I pięknie. Troszkę oberwaliśmy, ale nie jest najgorzej. Podejdźmy sobie. Na razie widzę tam ognisko w tle. Sprawdzimy sobie to ognisko. Może ktoś tam siedzi przy nim. Tu troszkę to wejście ominiemy. Robi się powolutku ciemno. Już gwiazdy widać. O.
Szczerze powiedziawszy, widzicie tutaj ten nad głową bezpośrednio. Coś tutaj jest napisane. KSO? Tak wygląda, jakby coś tutaj było. To jest chyba to samo, tylko inna, troszeczkę trochę inaczej wygląda. Pierwszy raz to zauważyłem. Szczerze powiedziawszy, nawet KSO, KSO. No dziwne. Gram z jakimś najnowszym patchem od community, to możliwe, że oni tutaj to ogólnie to niebo wydaje mi się wygląda troszkę lepiej niż ja zapamiętałem w tej grze. Jest całkiem dużo tych gwiazd. No i te napisy KSO. Możliwe, że to jest jakiś pseudonim jakiegoś twórcy, jak tego modera, czy co to tam jest. Gramy ogólnie bez modów żadnych, tylko po prostu mamy tego system packa 1.8 czy coś takiego, żeby ta gra w ogóle działała na Windowsie 10. Ale dobra, mniejsza z tym. A widać spadające gwiazdy, fajnie. O, i ktoś tutaj siedzi przy tym ognisku, pogadajmy z nimi. Kopacze to są. Ty jesteś też kopacz? Też kopacz. Okej. Dlaczego tutaj siedzisz?
Dlaczego siedzisz tutaj, a nie w obozie?
Czekam, aż mój przyjaciel wróci z kopalni. Jest mi winien parę bryłek rudy. Nie mogę się pokazać w obozie bez rudy.
Okej.
Nie stać mnie na zapłacenie za ochronę, a wolę nie ryzykować życiem.
A, czyli ci strażnicy to jednak, jeżeli im się nie zapłaci, no to wtedy oni się stają agresorami. Także taki poziom ochrony to ja chyba podziękuję.
Co tu robisz?
Pogadajmy z tym.
Szukam ciszy i spokoju, więc spadaj stąd.
Na razie z nimi nie zadzierajmy. Widzę, że tu jest jakaś drewniana łyżka, kubek. Myślę, że nierozsądne byłoby im zabierać to na ich oczach. Szczególnie, że w tej grze akurat złodziejstwo działa, no, znaczy złodziejstwo, podnoszenie przedmiotów na widoku osób, które są prawdopodobnie jego właścicielami, skutkuje tym, że wkurzamy te osoby i nas atakują. To nie jest tak, że przychodzimy do jakiegoś sklepu, zabieramy wszystko, co leży na półkach, no i właściciel nic sobie z tego nie robi. No, czasem tak bywa w grach, okej. Czy mnie wpuścicie tutaj po zmroku?
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
No to raczej. Co my tu mamy? Myślę, że to nie będzie rozsądną opcją. Chciałem się tylko, Diego powiedział, no tak. Myślę, że nie powinni teraz stawiać nam problemów, jeżeli powiemy, że przysyła nas Diego.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Okej. A coś nowego słychać?
Coś nowego?
Nie, wszystko po staremu.
No i gitara.
Może.
Tu jest jakiś koleś. Pilnuje, żeby nikt nie dotykał kołowrotu, tak?
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
To jest taki generyczny strażnik. Jestem tu nowy, kto tu rządzi, nie przydałby się wam dodatkowy człowiek. Jak leci. Na razie nie przepytujmy tak zwykłych strażników o te wszystkie opcje. O, i widzę, że tutaj
Musisz uważać na to, co mówisz przy
ludzie się już gromadzą przy ogniskach. Ogólnie w grze
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
jest tak zwany tryb zachowania w nocy i w dzień postaci. Co innego robią w dzień, co innego robią w nocy. W nocy odpoczywają, kładą się spać, imprezują, piją
To się już więcej nie...
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
piwo, gromadzą się przy ogniskach, tam czasem ktoś na jakiś lutni zagra. A w dzień zazwyczaj pracują, można ich spotkać w sklepach, jeśli prowadzą sklepy i takie tam różne. Ogólnie fajnie to jest zrobione, jak na taką starą grę, no to rzadko kiedy w nowych grach coś takiego się pojawia, a tutaj naprawdę ci NPC prowadzą sobie swój tryb życia.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Także ok, kogo my tu mamy? Tu jest cień strażnik, tu jest strażnik strażnik. Gdzie jest Diego? Diego sobie chyba tutaj siedzi, widzę go z daleka. Tu siedzi Grim i cień. Porozmawiajmy z Diegiem. Czołem.
Jeśli myślisz, że...
Mam już dość.
A co tutaj chcesz nam opowiedzieć? No opowiedz mi nam o tym starym obozie w takim razie, jak już
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów.
przyszliśmy.
Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mamy staruszka w garści. Kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Znaczy, że na miejscu tego króla wysłałbym tutaj oddział paladynów lub po prostu żołnierzy, wiernych żołnierzy. Powiedziałbym im, że będziemy próbować zniszczyć tą barierę w jakiś sposób z zewnątrz, a oni niech tutaj wpadną do środka, przejmą kontrolę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No i w ten sposób wydobywałbym tą rudę. Wiadomo, troszkę ciężko było pewnie znaleźć takich żołnierzy, którzy chcieliby się poświęcić i zamknąć pod kopułą, no ale abyśmy ich przekonali, że będziemy robić wszystko, żeby ją zniszczyć, to jakoś by to poszło może.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ochotników, patriotów by raczej nie brakło w całej Myrtanie, ale mniejsza z tym.
Pogadajmy lepiej.
Co tutaj jest? Co z pozostałymi obozami? No to opowiedz nam jeszcze o tych pozostałych obozach. Kto tam jest?
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy
Oprócz nowego obozu?
Czasach na nikim nie można polegać.
zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz.
No czy ja wiem, czy to jest szaleńcy w takim razie?
Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
A, to ciekawe.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie.
My szukamy magów.
Ich obóz znajduje się na środku bagna.
Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
No to ci ten trzeci obóz to faktycznie nie brzmi zbytnio rozsądnie, że wymyślili sobie jakieś bóstwo i czekają, aż ich wybawi z tej opresji. Co jeszcze nam powiesz o barierze?
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś...
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
O, przez przypadek sobie przełączyłem.
Dopiero co tu trafiłeś.
No ale jest z nas potrzeba wolności.
Trzymaj się.
Okej. Tutaj pod K, pod J. Pod którymś przyciskiem był dziennik. A jest, pod N tutaj. Mamy bieżące misje. Mamy jedno przyjęcie z Torusem. Torus. Torus stoi tutaj przed bramą. Ten gość po lewej w pełnej zbroi to jest właśnie on. Faktycznie Diego mówi nam, żebyśmy pogadali z Torusem, jeżeli planujemy być przyjęci <clears throat> do starego obozu. Ale porozmawiajmy jeszcze na początku z Grimem. Kto to jest Grim? Co tak wstałeś, gościu? Pogadamy z tobą. Siema. Cześć, jestem tu nowy.
Jestem tu nowy.
Żółtodziób, co? Nazywam się Grim. Też jestem tu od niedawna. Wrzucili mnie niedługo przed tobą.
Okej. I jak wygląda życie w kolonii?
Jak wygląda życie w kolonii?
Nie jest źle, jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co mam zrobić, jeśli chcę zostać przyjęty do tego obozu?
Na początek musisz zostać cieniem. W tym celu poszukaj sobie jakiegoś wpływowego opiekuna. Kogoś, kto wyjaśni ci, co w trawie piszczy i wskaże ci właściwą drogę. Na twoim miejscu trzymałbym się blisko Diego. Ja tak zrobiłem i nie żałuję. On podda cię testowi zaufania. Dla każdego wygląda on trochę inaczej.
A więc to tak wygląda.
No i musisz wypełniać jeszcze zadania zlecane ci przez cienie. Jeśli ci się uda, zostaniesz jednym z nas.
Ty chyba nie jesteś jeszcze cieniem, przynajmniej nie masz zbroi cienia. A jak wyglądał twój test zaufania w takim razie? No powiedz nam.
A jak wyglądał twój test zaufania?
Tego nie mogę ci powiedzieć. O takich rzeczach lepiej nie mówić głośno.
No jak wolisz. Okej, podejdźmy do tego Torusa, porozmawiajmy z nim.
Zobaczmy, co on ma do powiedzenia w sprawie naszego przyjęcia do tego obozu. No, ogólnie ma fajny miecz, fajną zbroję, fajnie wygląda. Załóżmy, że chcemy do was dołączyć. Zobaczmy, co wy tutaj. Pewnie nie będziesz chciał mnie wpuścić do zamku, no myślę, że nie. Ale załóżmy, że chcemy pracować dla Gomeza, chcemy zostać cieniem.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Możemy mu wspomnieć o tej próbie, ale możemy też wspomnieć, chyba to będzie najrozsądniejszą opcją, że Diego nas przysłał i że to on podejmuje takie decyzje. Także zapytajmy się.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Okej. Ale dlaczego sam byś mnie nie poddał jakiejś próbie?
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza. I to właśnie on podda cię próbie.
Ale przecież ty też jesteś jednym z ludzi Gomeza.
A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
No, bądźmy bardziej tutaj
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
dociekliwi.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
I jeszcze raz go tutaj przyciśnijmy.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza.
No, jednak.
Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
No. No myślę, że nie będzie to jakieś bardzo proste zadanie. No zapytajmy się, o co chodzi.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów.
Już słyszeliśmy o tym Mordragu.
Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
No to taki bezczelny cwaniak w takim razie. Nie dość, że kradnie ich przedmioty, ich towary, to korzystając z tego, że jest prawdopodobnie kurierem magów, to pojawia się tutaj w tym obozie, no i sprzedaje im ich własne rzeczy. No. A gdzie go znajdziemy?
Gdzie znajdę Mordraga?
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem. Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
No na jego miejscu też bym się nie pchał. I co? A, dlaczego magowie bronią Mordraga? No ja się już domyślam, bo już pamiętam tą opcję, ale zapytajmy.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie. Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Rozumiem. Także w tym starym obozie są magowie i z tego, co nam powiedział Diego, w nowym obozie też są magowie, którzy dążą do tego, aby zniszczyć barierę. Okej. Widzę, że masz troszkę problemu z magami. Pogadajmy na ten temat.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
No nie są ci magowie zbyt niełaskawi w takim razie. Też bym nie był dla kogoś, kto by chciałby mnie zasztyletować. Pokazali swoją moc w takim razie. Myślę, że się zajmiemy tym. Może nie będziemy go pytać, czy chcemy, żeby go zabił. Zajmiemy się po prostu tą sprawą.
Zajmę się tym.
No, jeszcze mogę zapytać, ale
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku? O, to lepiej nie pytajmy, bo jeszcze nas zaatakuje i stracimy list.
Możemy tak dla zabawy zapytać, bo pewnie nie mamy tyle sztuk złota.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Znaczy złota. Bryłek rudy.
Za odpowiednią sumkę.
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
No to pewnie nie mamy tyle.
Czyli ile konkretnie?
Na pewno nie mamy.
Myślę, że przeliczenie 1000 bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
O kurczę.
1000 bryłek?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Masz tu swoje 1000 bryłek. No raczej nie mamy przy sobie tyle, to nie korzystajmy z tego. No i żeby nie było, że to jest czcze gadanie, no spróbujmy wejść do tego zamku.
Stój!
Co się dzieje?
Nie wolno ci wejść do zamku bez pozwolenia. Wynoś się stąd!
Pierwsze ostrzeżenie, drugie.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Ogłuchłeś? Jeszcze jeden krok, a nakarmię tobą robaki.
No i jakbyśmy teraz zrobili jeszcze krok w tamtą stronę, to bym musiał nagrywać ten odcinek od nowa. Także nie róbmy tego kroku. Widzę, że Diego tutaj już przestał gawędzić. Diego poszedł do swojego domku. Jeszcze nie śpi, także możemy z nim pogadać. Przysyła nas Torus. Diego, no, żebym ja mógł na to kliknąć. Proszę się tu ustawić ładnie. Diego, nie chcę ci zabrać tego kubka. Może to twój ulubiony kubek i co będzie? Jeszcze mnie zaatakujesz. No, taka wspaniała. O, jest. Dobra. Rozmawialiśmy z Torusem.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Może nie tak późno w nocy. To jakie to są te rzeczy?
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
A gdzie znajdę te ważne osoby w takim razie?
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
No, czyli gra nam nie mówi wprost, nie pokazuje nam znacznikami, nie zaznacza na mapie. Tu jest ten, tu jest ten, nie świeci się im magiczna gwiazda nad głową i wskazuje nam cel. Tylko mamy się po prostu przejść na spokojnie, samemu poeksplorować, pogadać z ludźmi, pozdobywać informacje. Nie, bardzo mi się to podoba. A kto mnie może tutaj czegoś nauczyć w tym zewnętrznym pierścieniu? To też możemy go podpytać. Myślę, że ujawni nam tym właśnie imiona tych wpływowych ludzi w zewnętrznym pierścieniu. Okej, zapytajmy się go o to.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Fajną maksywkę.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
O, jako że ja już znam rozkład tego obozu, to wiem, gdzie jest arena, ale jak to ktoś grałby pierwszy raz, to troszkę by mógł tutaj trochę powędrować po tym obozie, mógłby zacząć od całkiem od drugiej strony i troszkę bym mógł mu zająć, żeby znaleźć tą arenę, ale okej. A ty, Diego, możesz nas czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Myślę, że skorzystamy z tego, ale na razie nie. Mamy pierwszy poziom, co prawda mamy 10 punktów umiejętności, ale na razie
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
się wstrzymajmy. Spokojnie. O moją opinię nie pytamy, no bo nie ma to sensu, jeszcze z nikim nie gadaliśmy. A na czym będzie polegał nasz test zaufania, który dostaniemy od ciebie, Diego?
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
No, nie wydaje się to być trudnym zadaniem. No, ale tutaj Pezi, widzę, ma dobry pomysł na pytanie. Jeżeli ta lista jest taka ważna, to dlaczego on miałby nam dać ją właśnie nam?
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
Myślę, że każdy by mógł to powiedzieć. <laughs> Okej, ale gdzie jest ta stara kopalnia?
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
No, mapa będzie bardzo przydatna, a tam komuś obiecaliśmy, że przyniesiemy mu też jedną sztukę dla niego. Może się uda zdobyć więcej niż tylko jedną. Okej, myślę, że tutaj sobie już zakończymy rozmowę z Diegiem.
Trzymaj się.
I ogólnie...
No.
O, Diego już jest zły. Chciał się iść położyć pewnie spać, a my tu z nim gadamy.
Co się dzieje?
Okej, dobra, wychodzimy już. Jest pewnie późno w nocy. Się bardzo ciemno zrobiło, pochodnie się palą. Tak jak widać, postacie też już się przemieściły, poszły spać w większości. Chodzą tylko jakieś patrole pojedyncze. Ktoś tam się odlewa przy tym. Spoko. Ogólnie myślę, że tutaj sobie zakończymy. Mija właśnie 25 minuta. Także ja Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.